Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiejszym tematem będą funkcje cyklometryczne. Chciałbym w tym odcinku wyjaśnić, czym te funkcje są, jak je uzyskać, jak one wyglądają, jak się nazywają, a także mam nadzieję, że po tym odcinku zrozumiemy, że zawarty tu zapis z zamianą miejsc, który jest troszkę takim symbolicznym odzwierciedleniem, czym są funkcje trygo, cyklometryczne względem funkcji trygonometrycznych, że ten zapis nie jest do końca poprawny. Mam nadzieję, że po tym odcinku większość osób to zrozumie. Zatem przechodząc do tematu, lecimy sobie z pierwszym zagadnieniem. Zanim przejdziemy do samego zagadnienia funkcji cyklometrycznej, chciałbym omówić pewną zasadę związaną z pojęciem funkcji odwrotnej. Funkcja odwrotna, tak najogólniej mówiąc, to taka sytuacja, kiedy na przykład mamy jakąś funkcję, co zaznaczamy sobie jako y, równa się powiedzmy dwa x minus jeden. To jest funkcja liniowa. I funkcją odwrotną do tej funkcji będzie zamiana miejsc x i y w taki oto sposób. A teraz, żeby uzyskać dalej ten y jako samotny wyraz, musimy dodać sobie jeden na drugą stronę i podzielić przez dwa. Otrzymujemy wtedy, że y równa się jedna druga x minus e plus właściwie jedna druga. Więc tak wygląda pojęcie funkcji odwrotnej, czyli taka zamiana miejsc x i y, a potem przekształcenie tak tej funkcji, żeby y znowu był samotny. I nie każda funkcja może być poddana takiej operacji, ponieważ nie dotyczy to funkcji, które nie są różnowartościowe. Czyli inaczej mówiąc, funkcji, w których dany y, dana wartość na tej osi pionowej powtarza się więcej niż raz. Jest, wynika to z tego, że jeżeli zamienimy sobie wtedy taką funkcję, to okaże się, że podwójny y oznacza pojawienie się tak dwa razy z tego samego x, a jak wiemy, w funkcjach nie może się pojawić dwa razy ten sam x. No i teraz każdy może zauważyć, że funkcje trygonometryczne, takie jak na przykład sinus, powtarzają swoje wartości. Tutaj mamy wykres takiego sinusa. No i weźmy sobie na przykład prostą poprowadzoną tutaj przy jedynce. Jak widzimy, kilkukrotnie przekracza on sobie tutaj. Powiem dwa razy właściwie na tym wykresie, ale mi troszkę krzywo wyszło. No, rysujmy to może prosto od linii, na przykład tutaj. Jak widzimy, wykres przypisany raz, dwa, trzy, ten sam y jest zaznaczony. Więc przy próbie obrócenia takiej funkcji otrzymamy pewien problem. X się powtórzy i nie uzyskamy nowej funkcji, ponieważ, przypominam, w funkcji dany x może wystąpić tylko i wyłącznie raz.
Funkcje cyklometryczne to są właśnie takie odwrócenia funkcji trygonometrycznych. Jak zatem to przeprowadzić, żeby nie powtarzać tych funkcji? Musimy ograniczyć sobie dziedzinę. Tutaj usunę tę linię, żeby nam nie zaciemniały obrazu. W przypadku każdej funkcji ta zacieśnienie dziedziny będzie wyglądać troszkę inaczej, ale na przykład jeżeli mamy takiego sinusa, to zacieśniamy sobie dziedzinę do pi drugich, czyli do dziewięćdziesięciu stopni. To będzie mniej więcej tutaj i tutaj. Zauważamy, że w tym zakresie od minus pi drugich do pi drugich wystąpią wszystkie wartości, jakie sinus może przyjmować od minus jeden do jeden, a jednocześnie żadna z tych wartości się nie powtórzy. I w ten sposób jesteśmy w stanie uzyskać sobie na tym przedziale taką oto funkcję odwróconą. Zaraz przejdziemy zatem do omówienia, jeżeli to zjawisko jest dla Was już zrozumiałe, dlaczego ograniczamy sobie ten przedział. Przejdziemy sobie do omówienia tych funkcji. Przechodzimy sobie do pierwszej z funkcji cyklometrycznych, czyli arcus sinus. Wszystkie te funkcje będą się charakteryzować tym, że przed nazwą funkcji trygonometrycznej wystąpi dopisek arcus, a na kalkulatorze będziemy spotykać często zapis skrót, na przykład sin, arc. Inny zapis takich funkcji to też się pojawia, jest to na przykład sinus do potęgi minus pierwszej. Tak, to jest taki zapis i tutaj jakaś tam funkcja. Dobra. Nie mylić tego, tu nie chodzi o odwrotność sinusa, ponieważ to jest troszkę coś innego. I o tej funkcji może powiemy sobie w innym odcinku. Natomiast mówimy tutaj o tym, że jest to funkcja odwrotna, ale nie dosłowno, dos-, nie dosłownie odwrotna. Czyli to jest coś innego, dajemy sobie tutaj znak, że to jest coś innego niż jeden przez sinus x. To są dwie różne rzeczy, żeby nie mylić tych dwóch pojęć. No i mamy wykres sinusa i wykres e, arcus sinusa, czy arcsinusa, jakby to nazwać. Przypominam, ograniczyliśmy sobie tutaj, weźmy to ograniczenie, narysujmy przedział tej funkcji w ten oto sposób, czyli ta funkcja ma przedział od x należy sobie od, tu domykamy ten przedział, minus pi drugich, tak jak to jest normalnie w funkcjach trygonometrycznych, do pi drugich, w ten oto sposób. No i widzimy, że faktycznie taka sytuacja zachodzi, bo pi, pi drugich to jest mniej więcej około jeden przecinek sześć, Niecałe tak naprawdę jeden przecinek sześć. I też mniej więcej tyle, jak zobaczymy, taką wartość tutaj przyjmuje nasza funkcja. O tutaj. Widzimy? I tu tak samo minus jeden przecinek sześć około. Jednocześnie przypominam, że nasza funkcja sinus mieści się od jeden do, a właściwie od minus jeden do jeden. To jest ten tak zwany zbiór wartości. Zbiór wartości jest od minus jeden do jeden. I to samo możemy zauważyć na wykresie tej funkcji, w której to mamy e, x od minus jeden przyjmują wartość do jeden, czyli to jest dziedzina tej funkcji. Normalnie sinus, jak widzimy, może mieć cały zbiór rzeczywistych, natomiast arcus sinus ma tylko od minus jeden do jeden. Zbiór wartości tej funkcji to możemy sobie też zapisać, wynosi rzecz jasna od pi drugich, właśnie minus pi drugich do pi drugich. Przedziały są podomykane i zauważamy tutaj taką zależność, która będzie dotyczyć wszystkich, że mamy takie przejście na krzyż dziedziny ze zbiorem wartości. To jest cecha charakterystyczna odwracania funkcji. Kolejną ciekawą rzeczą, którą chciałbym tutaj zauważyć, to będzie dotyczyć wszystkich tych funkcji, a teraz byśmy sobie to wyjaśnili. Do czego służą takie funkcje? Na przykład załóżmy, że znamy sinus danego kąta, ale chcemy się dowiedzieć, jaki to jest kąt. Czy to w miarze radianów, czy później w stopniach. Najczęściej korzystamy sobie na przykład na fizyce, z kalkulatorze z opcji sinus do minus pierwszej. No i właśnie ta funkcja odzwierciedla to, dla jakiego sinusa przypada jaki kąt. Czy sinus od minus jeden do jeden, jakaś wartość sinusa i jaki kąt przypada takiemu, tej wartości. Z tym, że ma, obrujemy tutaj tak naprawdę od minus dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni, czyli mamy rozpiętość stu osiemdziesięciu stopni. Um, ponieważ, jak już mówiłem, problem jest taki, że dalej ta funkcja leciałaby sobie tutaj i ona by miała te same wartości, które już się pojawiły, czyli znaczy te same argumenty, te same xy, co oczywiście w przypadku funkcji nie może wystąpić. I dlatego ograniczamy sobie ten przedział. Powtarzam to jeszcze raz. Mam nadzieję, że jest to wszystko zrozumiałe. A teraz przechodzimy sobie do kolejnej funkcji.
Zatem arcus cosinus, w skrócie często arcos, albo przez podwójne C pisane, jest kolejną funkcją, którą chcemy sobie omówić. Po lewej wykres kosinusa klasyczny. Widzimy, zaczynamy sobie od jedynki, lecimy w dół. Po prawej mamy wykres arccosinus. I pierwsze, co się rzuca w oczy, cały ten wykres jest w wartościach dodatnich, albo przynajmniej mówiąc ściśle nieujemnych, bo mamy wartość zero, która dodatnia nie jest. Z czego to wszystko wynika? No więc tak, cosinus przyjmuje wartości, to sobie możemy zapisać, że zbiór wartości tej funkcji cosinusa jest tak samo jak dla sinusa. Kojarzymy od minus jeden do jeden. Zatem na logikę x, pamiętamy, szliśmy tutaj na krzyż, yy, przyjmują wartości od minus jeden do jeden. Tak? Stąd taki sam zakres dziedziny od minus jeden do jeden, co przy arcus sinusie. Zatem skąd się bierze to, że całość jest dodatnie tutaj? Ano stąd, że tym razem ograniczenie nie możemy go sobie dać tak jak wcześniej po dwóch stronach, ponieważ wykres ten by się nam powtórzył. Widzimy, że na przykład weźmy sobie ten odcinek tutaj. Jakbyśmy wzięli z dwóch stron, to już tutaj, tak naprawdę nawet w tym fragmencie, to jest powiedzmy tak delikatnie tylko poniżej tej jedynki, następuje powtórzenie wartości, a funkcja musi być różnowartościowa na ograniczonym przedziale, żeby móc ją odwrócić. Zatem następuje tutaj ograniczenie do innego przedziału, mianowicie do od jeden do, no dokładnie, jakbyśmy chcieli być dokładni, to mniej więcej tutaj tak naprawdę. O, tak jest. Czyli mamy to ograniczenie od zera do pi, do trzy przecinek czternaście mniej więcej. Oczywiście to ograniczenie teoretycznie jest umowne, bo byśmy mogli sobie cały ten przedział przesunąć o dwa pi i tam sobie ograniczyć, mogliśmy go cofnąć do tyłu, natomiast tak się przyjęło. Zatem nasze ograniczenie będzie się tutaj sprowadzać do przedziału x od zera, bo tu zaczynamy naszą funkcję, do pi. Powtórzę jeszcze raz. Chodzi o to, żeby nie powtarzały się żadne wartości, więc ten przedział, który działał dla sinusa, dla kosinusa już nie zadziała, ponieważ jak widzimy, cosinus jest funkcją parzystą i jest odbiciem lustrzanym, także przebicie na drugą stronę z automatu daje nam powtórzenie. Zatem idziemy sobie tu na krzyż i to znaczy, że zbiór wartości naszej funkcji musi być właśnie od, od zera do pi. Rozpiętość ta sama, sto osiemdziesiąt stopni, tylko że nie od minus dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu, tylko od zera do stu osiemdziesięciu, co też widzimy wszystko tutaj na wykresie. Mniej więcej trzy, czternaście tutaj jest zaznaczone. I tak samo tutaj zero już wyraźnie. Przechodzimy sobie do następnej funkcji. Przechodzimy do funkcji arcus tangens. Przypominam, wykres tangensa po lewej w taki oto sposób się prezentuje. I przypominam, że tangens jest nieokreślony dla wszystkich xów, mianowicie jego dziedzina nie obejmuje pi drugich i minus pi drugich i później się tak to powtarza. Mamy takie, taki kształt co jakiś czas się powtarzający. I tak samo wracamy sobie do tego tematu. Funkcja musi być różnowartościowa. Widzimy, że co powtórzenie takiego cyklu przecina nam się ta sama wartość. My oczywiście tego nie chcemy, więc tak podobnie troszkę jak u sinusa sobie tą funkcję mniej więcej w tym miejscu, tutaj jest asymptota, asymptota, czyli funkcja dąży do pewnej liczby, ale nigdy jej nie osiąga, pewnej wartości, eee, pewnego argumentu właściwie, będąc mówiąc dokładnie. Ograniczamy sobie w ten sposób. W tym zakresie funkcja nigdy nie powtórzy wartości, jest różnowartościowa. Jaki to jest zakres? No, już sobie tutaj piszemy, że x należy od i teraz tutaj różnica główna pomiędzy arcsinusem, przedział otwarty, dlatego że, przypominam, funkcja nie jest określona tangensa w minus pi drugich i pi drugich, ponieważ wtedy byśmy mieli dzielenie przez zero, dlatego oczywiście nie może, to nie może nastąpić. Dobra, więc jak się tu przyjrzymy naszej funkcji, to jej zbiór wartości faktycznie będzie wynosił to, co tutaj jest mówione, no bo to jest mniej więcej jeden przecinek sześć i tutaj faktycznie funkcja dąży do mniej więcej jeden przecinek sześć. O, tutaj i od dołu i od góry, od do minus jeden przecinek sześć i od do jeden przecinek sześć, to jest tak w przybliżeniu oczywiście mówię, ale nigdy tej wartości nie osiąga. I co ciekawe, tangens miał asymptoty pionowe, a arcus tangens będzie miał te asymptoty poziome. No to jest też to odwrócenie całego wykresu tak naprawdę. Dobrze. Zatem, jeżeli już wiemy, jak to wygląda zbiór wartości tej funkcji, czyli będzie on miał wartości od minus pi drugich do pi drugich, to jaki jest jakaś dziedzina arcus tangensa? No taka jak zbiór wartości tutaj zawarty.
A jaki jest zbiór wartości w tym przedziale? Jak każdy wie, mamy tutaj wszystki, cały zbiór wartości, wszystkie możliwe opcje. Nie tak jak w sinusie, gdzie to jest od minus jeden do jeden, tylko cały zbiór liczb rzeczywistych. Przypominam, w taki oto sposób sobie zapisaliśmy, że jest to cały zbiór liczb rzeczywistych tutaj. Czyli to leci sobie w nieskończoność do minus nieskończoności, a to do plus nieskończoności do góry. Zatem nasza funkcja będzie przyjmować wszystkie argumenty ze zbioru liczb rzeczywistych. I to jest taka cecha charakterystyczna właśnie dla naszego arcus tangensa. Została nam ostatnia funkcja, do której właśnie w tym momencie przechodzimy. Przechodzimy sobie zatem do ostatniej naszej funkcji, czyli arcus cotangens. Tutaj mam ten zapis podwójne c, przy arcus cosinus też taki zapis raczej występuje, że mamy to c podwojone, chociaż różnie to może się z tym spotkać. W każdym razie, co tu mamy? Zatem wykres tangensa wygląda w taki sposób. Różni się tym, że po pierwsze mamy wszystko przesunięte w prawo, czyli zaczynamy sobie tutaj, że od w zerze i w pi nic nie ma. To jest przesunięte, jak widzimy, o pi drugich w prawo. No i druga rzecz, jaka się rzuca w oczy, jest to, że ten wykres jest odwrócony, to znaczy, że on maleje, cały czas maleje. E, tangens cały czas rósł, przypominam. I teraz jak ograniczyć sobie taką funkcję? Bardzo podobnie tutaj zastępuje sytuacja jak sinus i cosinus. Nie możemy tego zrobić w sposób taki, jak to robiliśmy przy tangensie, bo jak widzimy, funkcja się powtarza. Czyli jeżeli byśmy sobie ograniczyli stu, tutaj powiedzmy mniej więcej tutaj, no to te funkcje się powtórzą, na przykład w tym miejscu, tak? Przecięcie następuje. Więc robimy dokładnie tak samo jak przy kosinusie, czyli ograniczamy sobie raz przy zerze i drugi raz mniej więcej przy pi czternaście, to jest mniej więcej gdzieś tutaj, tak? Czyli przy trzy czternaście, czyli przy pi. Takie ograniczenie tworzy tą funkcję różnowartościową. No i ten wykres charakterystycznie sobie oczywiście przekręcamy, tak jak to mieliśmy wcześniej, otrzymujemy taką funkcję. Zapiszmy sobie zatem teraz, już jak ograniczyliśmy tą dziedzinę, że x należy od i teraz od zera otwarte, znowu ta różnica, o której mówiliśmy, do pi, więc zbiór wartości, jaka ta funkcja może przyjąć, to właśnie od zera do pi. Otwarte, przypominam jeszcze raz.
Ok. A jak ze zbiorem wartości? No widzimy, że tutaj jedna asymptota pionowa, funkcja sobie rośnie do nieskończoności, druga pionowa maleje do minus nieskończoności, czyli zbiór wartości kotangensa to również zbiór liczb rzeczywistych. Zatem dziedziną będzie rzecz jasna też zbiór liczb rzeczywistych dla arcus cotangensa. Co jeszcze tu możemy sobie zauważyć? Mamy te asymptoty poziome. W naszym wykresie funkcja jest rzecz jasna również malejąca, tak samo jak tangens był rosnący. I taką kolejną rzeczą, jakby ktoś nie kojarzył, jak te wykresy mogłyby wyglądać, jak to zrobić? Bierzemy sobie funkcję liniową, która wygląda jako, tutaj bierzemy sobie y równa się x i ona jest pewną osią symetrii i symetrycznie sobie tutaj każdy punkt odbijamy w ten sposób i uzyskujemy sobie taki oto wykres, że te wykresy będą do siebie symetryczne, co może jeszcze zaraz sobie pokażemy na osobnym rysunku. Więc na tym rysunku zaznaczyłem sobie, mamy tą e, prostą y równa się x. Mamy tutaj wykres na niebiesko tangensa i na zielono wykres e, arcus tangensa. Widzimy, że oba te wykresy są odbiciem lustrzanym względem tej prostej e, y równa się x. Zatem e, podsumowując, każda z tych funkcji jest takim odbiciem względem tej prostej i pozwalają one nam, jak już wspominałem, wyznaczać wartości kątów dla określonych wartości funkcji trygonometrycznych. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, komentarza, łapki w górę. A na dzisiaj to tyle. Cześć!